Cześć, dzisiaj witam się z Wami ze spaceru. Jest tak pięknie, troszkę mroźno, ale nie przeszkadza, bo świeci piękne słoneczko. Akurat wyszliśmy sobie też bardzo fajnej, yy, o bardzo fajnej porze na ten spacer, gdzie jest tak ładnie, złociście. Bardzo, bardzo mi się podoba ten spacer. Niestety nie ma ze mną Szymusia. Został z moimi rodzicami, dlatego że planujemy pojechać na zakupy do Wrocławia, na zakupy, może na razie się rozejrzeć odnośnie wybrania płytek do łazienki, do nowego mieszkania, zobaczyć też na podłogi. Ogólnie mam ogromny dylemat, jeżeli chodzi o urządzenie nowego mieszkania. Ja uwielbiam szarości i biel, uwielbiam to połączenie, ale też bardzo lubię beże. I to poprzednie mieszkanie, to obecne właściwie mieszkanie, które mamy, to urządziłam właśnie biało, w bieli i w szarościach, bo po prostu uwielbiam te kolory. I tak mnie kusi, żeby w nowym mieszkaniu też y, urządzić tak samo. Więc jeszcze nie wiem, bo biorę pod uwagę, tak jak wspomniałam, jeszcze te beże, bo chciałabym z jednej strony troszeczkę coś zmienić i chciałabym postawić teraz na złote dodatki, które mi się cholernie podobają, ale, ale jednak nie wiem, czy te szarości nie, nie wygrają. No nie wiem, pojedziemy do Wrocławia, zobaczymy też, jakie są propozycje w sklepach i, i wtedy może będzie mi łatwiej podjąć decyzję. Dlatego zobaczymy właśnie, jeszcze nam się wyjaśni w sklepie. Może trochę, ale też bardzo mi się podobają te beże, bo mówię, postawiłabym teraz na jakieś złote dodatki, bo mam tak ogromną ochotę, a nie za bardzo lubię połączenie tych dwóch kolorów, beżu jakby i beżu, brązu i, i siwych kolorów, no ale zobaczymy jeszcze. Zmieniłam trochę scenerię, bo tam było troszeczkę za dużo ludzi, a jeszcze nie jestem przyzwyczajona. Jak tak chodzę z telefonem i nagrywam, każdy się na mnie patrzy. Więc przyszłam w bardziej zaciszną część parku. Hej, bo tak jak wspominałam wcześniej, właśnie bardzo się zastanawiam, w jakiej kolorystyce urządzić to mieszkanie. Czy pójść bardziej w szarości, czy w beże, bo nie lubię jakby połączenia za bardzo y, brązu y, i, i beżu jakby z szarościami. Czy może nie, że do końca nie, nie do końca nie lubię, ale u siebie chyba bym tego nie chciała mieć. Chociaż i tak się zastanawiam, czy nie zrobić brązowej podłogi. Oczywiście wiadomo, że w odpowiedniej tonacji, może troszeczkę bardziej chłodnej, Yy, I do tego yy, pozostałe rzeczy, wiadomo, yy, meble białe i jakieś tam yy, kanapa szara. Ja zastanawiam się nad yy, podłogą w brązach z uwagi na Aspena. Ja teraz mam białą podłogę i ja to po prostu <laughs> przerobiłam. Wszystko jest tak brudne, no bo się nie da. Nawet jak psu się wyczyści łapy, to jak pije wodę, tak zawsze coś wdepnie. Później sobie to poroznosi po całym mieszkaniu i trzeba po prostu codziennie myć podłogę, więc zastanawiam się, jak to, jak to zrobić. Czy po prostu nie pójść w, o, a propos podłogi, czy nie pójść w brązy, a pozostałe rzeczy w bieli i w szarościach. Także jeszcze, jeszcze zobaczę. Dzisiaj na pewno się też wiele wyjaśni, jak pojedziemy do Wrocławia, obejrzymy sobie troszeczkę te podłogi. Także na pewno Was zabiorę ze sobą i pokażę, jak to wygląda. Cześć, witam się z Wami w kolejnym dniu. Wczoraj już się nie odzywałam, dlatego że wróciliśmy późno z Wrocławia. <laughs> Yy, sorry, ale znowu mąż mnie tutaj rozśmiesza. Tyś prowadź, a nie mi tutaj, tak? Psujesz nagranie. Yy, także wczoraj późno wróciliśmy, już nic nie nagrywałam. Trochę nam zeszło, a tak naprawdę <laughs> prawie nigdzie nie zajechaliśmy. Odwiedziliśmy jedynie Cermak we Wrocławiu, no ale też późno wyjechaliśmy, zanim Adrian wrócił z pracy, także trochę, trochę czasu to zajęło. Więc dzisiaj jest sobota, jedziemy <laughs> trochę szybciej, bo jest godzina trzynasta. Mieliśmy wyjechać szybciej jeszcze z domu, no ale nie udało się.
My jesteśmy chyba z tego znani, że nie wiem, jak, nie wiem, nam jakoś czas szybko leci, jakoś chyba inaczej niż innym. Mimo że nie ma Szymusia, to i tak się nie, nie wygrzebaliśmy. Także dzisiaj pojedziemy cichutko, tatuś.
W ogóle masz czarny ekran, nic nie nagrywasz.
Co?
Masz czarny ekran, nic nie nagrywa.
Nie mam czarnego ekranu. Także dzisiaj yy, pojedziemy do sklepu, gdzie tak naprawdę zobaczymy dopiero te podłogi, jakieś panele winylowe, bo głównie takich szukamy.
Dzisiaj nie będziemy jechać na panele winylowe.
I jeszcze, jeszcze odwiedzimy pewnie y, sklepy z płytkami też. Do Maxfliza podjedziemy i do Leroy Merlin, bo tam też są y, płytki i z tego co wiem są nawet gotowe jakieś aranżacje łazienek, więc też podjedziemy sobie zobaczyć. Jesteśmy już tutaj właśnie w Maxflizie, patrzymy na łazienki. Bardzo fajne rozwiązanie, taka półeczka wzdłuż zrobiona i na tym umywalka. Fajne, tutaj jest miejsce na postawienie jakichś ozdób. Bardzo fajnie to wygląda, ale trzeba też mieć chyba trochę miejsca w łazience, żeby coś takiego zrobić. Ale bardzo fajnie to wygląda. Już. O, słuchajcie, ta łazienka to jest zdecydowanie mój faworyt. Poczekaj, bo ta łazienka mi się tak najbardziej podoba. No, podoba mi się ta łazienka. To znaczy, ja kiedy tutaj nie przychodziłam, to mi się ona bardzo podobała. Już czasu trochę minęło, ale dalej mi się podoba. Dzień dobry! Czy jest pan gotowy do swojego pierwszego posiłku? Czy jest pan gotowy do swojego pierwszego posiłku, tak? To będą brokułki, tak jak u Szymusia, tak? Tak jak u Szymusia dostaniesz brokułki? Będziesz jadł swój pierwszy posiłeczek? Tak, mam pięć i pół miesiąca i będę jadł pierwszy swój posiłek. Alex! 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 Oho, mama idzie szykować. Mama idzie szykować.
Pierwszy posiłeczek, tak. Matko, jak ty się już rwiesz do tego. Czekaj, mamusia cię troszkę jeszcze poprawi. Patrz, patrz, jak Alesio chce, a? Patrz, jak Alesio próbuje. Ojejku, i co, Alesio, dobre? To jest brokułek, Szymusiu, ty też już je-, przecież jadłeś brokułka.
Asiu.
Alesio, jaki je?
Nie.
Zobacz, jak Alesio je.
Nie.
Zobacz, jak Alesio je. Ojejku, jesz, Alesio? Je, Alesio. <laughs> Je, mój słodziak kochany. Alesio, a maj ładnie. A mamy ładnie, zobacz. Co tu jest, am? Jemy ładnie, am? Nie, amaj, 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 amaj. Mhm. I tyle będzie z jedzenia. I tyle będzie z jedzenia. To co, podejście numer dwa? Podejście numer dwa? Tak? <laughs> Zostaw tą łyzię. Zostaw łyzię, brudasie mój mały. Proszę, masz. Ej! Am? Ej, nie plujemy! Nie plujemy! Nie plujemy, nie, nie, nie! Ładnie je, Alesio. Alesio zawsze przecież chciał tą łyzię. Zawsze Alesio chciał tą łyzię, a mać? O tak. O tak, Alesio je, tak?
Sam.
No czekaj, kochanie, teraz Alesio je.
Sam.
Sam je, tak. Czekaj, czekaj, mamusia cię zbierze, zobacz.
Sam.
No.
Nie.
Nie wypluwamy. Ale jeżeli chodzi o Szymusia, to jego pierwszy posiłek naprawdę był w pół chyba słoiczka zjadł. I naprawdę bardzo ładnie mu to poszło. Bardzo lubił brokuły. Może też dlatego, że ja w ciąży dużo jadłam brokułów. Makaronu z brokułami właściwie.
Ej!
A przy Aleksie zupełnie mnie od tego odrzuciło i kompletnie nie miałam ochoty na to danie, więc
Ej, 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 ej,
na pewno tyle brokułów nie jadłam z Aleksem jak z Szymusiem i może to jest efekt, tak? Może